Przedszkole.
No, ale ja, ja właśnie widzę to, że jak ja mieszkam z Rafałem, to Pan mnie uczy wielu rzeczy i Rafał uczy wielu rzeczy, bo ja bo po prostu już widziałem od samego początku, że raczej od tego czasu, co zobaczyłem, że Rafał ma duży problem z, z myślami, jak, jak, jak mu coś powiem, jak się spojrzę. Raz też jechałem z kolejki do, od razu do domu, nie? Jechałem na rowerze, a Rafał stał tam przy bloku i rozmawiał przez telefon chyba, czy coś. No i on tam do mnie kiwnął, a mi nawet do głowy nie przyszło, żeby się zatrzymać. Po prostu miałem cel, że jadę do, do domu albo, albo, do, albo do sklepu, ja już nie pamiętam. A Rafał miał potem bitwy, dlaczego Ariel się nie zatrzymał, aby, aby porozmawiać po prostu. No i Rafał już miał problem. A ja w ogóle miałem serce wolne, czyste i, i nic, nie? Ja, ja, ja sobie nawet nie uświadomiłem, że, że Rafał będzie miał z tego powodu jakieś walki.
Jak policja mnie zatrzyma, to ja też <laughs> jestem wolny, ja jestem czysty.
No.
To oni mają problem. No i to właśnie to jest problem, że nie jesteśmy tacy sami w tym ciele.
No. No, ale właśnie też widzę takie piękne zmiany, no widzę we mnie zmiany i widzę to właśnie też w Rafale, bo ja, ja mam taki, mam taki jeden duży minus, że odkładam sprawę na później, często się spóźniam, jak mam coś posprzątać, to, to często odwlekam to, to na później. No i Rafał miał z początku takie doświadczenie z moim pokojem po prostu, że on mówi, Ariel, weź to sprzątnij, Ariel, bo coś tam leży, bo coś. Ale właśnie później zauważyłem, że może być bałagan, Rafał wchodzi i nic. Po prostu widziałem, zauważyłem, że, że, że coś Pan uczynił, nie? Po prostu, bo, bo no, bo nie, bo właśnie nie. Znaczy też. <clears throat> Znaczy nie, bo yy, no, bo ja właśnie zauważyłem, że przez ten mój bałagan to Rafał miał nieraz taki problem po prostu w myślach, on tam chodził taki po prostu, no i miał sam problem przez to, nie?
No ja mówię, mówię, ale już nie tak często.
A po prostu jak go Pan już od tego go zaczął troszkę uwalniać, to po prostu mógł wieść bajzel i po prostu i się cieszył. No, przychodzi po prostu i... Nie, bo Rafał też jest taki, że, no, że musi być porządek. Rafał musi mieć wszystko poukładane. No, ale to jest, to jest inna kwestia właśnie. Także ja się uczę i, i uczę się Rafał, ale właśnie, te, to wszystkie doświadczenia się zaczęły właśnie, kiedy zacząłem mieszkać z Rafałem, nie? To było, yy, bo ja, to, to jest właśnie to, że no, bo ja pamiętam właśnie, że, że Rafał chciał, że, żebym z nim mieszkał, on się cieszył. A mi Pan pokazał, że to będzie duże doświadczenie, a Rafał jeszcze tego nie widział w ten sposób. Rafał widział fajne mieszkanie, a ja widziałem po prostu, że będą doświadczenia, bo znałem też siebie, nie?
Arielu, ale nie możesz mówić za mnie.
Yy, znaczy się, ja tylko widzę... <laughs> No i właśnie pamiętam, że zaczęło się doświadczenie właśnie, nie? Że te tu cielesności, które były wśród nas, to po prostu było to, ale Pan oczyszcza. I dlatego właśnie po prostu widziałem to, że potrzebuję dużo miłości, nie? I wtedy właśnie po prostu Pan mnie kierował właśnie, żebym się modlił o siebie i, i o Rafała właśnie, żeby Pan nas napełniał, spajał nas w miłości, bo to jest bardzo potrzebne. Po prostu wiemy, żeby po prostu, żeby mieszkać razem, po prostu, żeby siebie znieść, ten mój ciężki charakter, to po prostu to jest potrzebne dużo miłości dla nas obojga. Bo bez tego po prostu ja bym się już wyprowadził i Rafał chyba też. No także właśnie miłość to jest to, co jest tą podstawą, kiedy się jest razem.